W wyznaczonym miejscu wiercimy otwór na długość szpilki. Proszę. Musimy go powiększyć na kołnierz. Teraz możemy dać uszczelniacza dekarskiego.
Moszty takie.
Link do uszczelniacza będzie pod filmem. Taki stosujemy. No i tutaj po to jest to nawiercenie, żeby ten kołnierzyk właśnie schował się w tej powiększonej, w tym powiększonym otworze. No i wszystko.